Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym Życie jest piękne. Słuchajcie, powiem wam w tym odcinku, jak zrobić lampion, prosty lampion na roraty. O ile się nie mylę, to się tak nazywa, roraty. No więc po kolei. Ja to dużo się tu nie bawiłem, bo nie miałem czasu. Ale miałem stary lampion, taki byle jaki po prostu. Wmontowana była jedna dioda, która nie mrugała, nic nie robiła. Tam za 5 zł kupiłem ten lampion. No i praktycznie prawie nie było widać światła. A wiadomo, jak dzieciaki lubią, jak coś mruga, miga, pika, miga, coś tam. No to postanowiliśmy zrobić tak. Tu jest miecz świetlny. To był kiedyś miecz świetlny. Prawdopodobnie gdzieś na kanale ten miecz mam. Ale się rozdupcył ten miecz i postanowiłem zrobić tak. Wywaliłem tu lutownicą dziurę. Wypaliłem większą. I włożyłem diody. Na kabelkach są te diody zamontowane. Oryginalnie już tak były. Włożyłem te diody w środek i wlepiłem na super glue tutaj ten uchwyt od tego mieczu z tymi diodami. Oczywiście jeszcze mam zamiar użyć kleju na gorąco do wzmocnienia całej konstrukcji, że tak powiem. No i takie to ma funkcje, nie? Idzie sobie dzieciak i się modli w kościele, ksiądz patrzy, o kurde, ten ale ma lampion. Ksiądz będzie patrzył i będzie, o kurde, ten ładny ma. Tak, ten ma ładny lampion. Oczywiście można zrobić lampion z własnej roboty, tam z jakiejś butelki dwulitrowej po napoju i tam go ozdobić, tam bozinkę namalować, tu Jezusku i tu jakiś łażą Trzech Króli, czy kto to tam, coś tam. Tu o, jak widzicie, tu leży se, tu osiołek se siedzi i ten. Takie naklejki możecie sobie drukować na drukarce, nie? Także luzik. No a tu jest uchwyt taki, że możesz sobie chwycić. Moment. <clears throat> Możesz sobie chwycić, tak, se możesz chwycić i se idziesz, nie? I se idziesz. No i tu jest przełącznik, poczekajcie, bo ja mam trochę to tak tego.
Tu jest przełącznik. Pokażę wam. Tu jest przełącznik. I możecie sobie pstrykać, nie? I sobie zmieniacie. Teraz na przykład tak robi. Teraz wcale nie ma. Teraz tak szybko, jak milicja. Teraz tak sobie. Teraz tak. Teraz wcale. A teraz spróbujemy zrobić na wyłączonym świetle. Moment. Pstryknę ino świateło. Dobra, mamy ciemno. Będzie jeszcze ciemniej, bo zamknę drzwi. I sprawdzamy efekt na ciemnym tym. No zobaczcie, zajebiaszczo. Dyskoteka pana Jacka w kościele. Dysko w kościele i ksiądz tańczy i rum tum tum i tam ta bozinka, kurde, techno. Techno, techno. Techno bozinka, techno bozinka. O zobaczcie, dyskoteka. Bozinka Matka Boska na Sunrise. W Sunrise. Normalnie, kurde, normalnie dyskoteka, nie? Bozinka na dyskotece. O, tu robi tak. Klub nocny. Bozinka w klubie nocnym. O, tu już po ciemku. I znowu dyskoteka. Oj, ostrość mnie zgubiło, Holender. Ojej, kamera jest do dupy. O, bozinka gubi ostrość. I tak to se mruga, nie? O. Kamera nie może złapać ostrości, bo jest za ciemno. O, zobaczcie ten efekt. Zajebiście, nie?
O, taki to jest bajer.
Właśnie. I tu ten guzik, jak mówiłem. O. No i to by było na tyle. Ja zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie udostępnić filmik swoim znajomym na Facebooku, zostawić łapkę w górę. Zapraszam Was też do oglądania innych filmików na moim kanale.
I robię ostatnie zbliżenie
na Bozinkę. Zrobimy jej dyskotekę. O. I teraz robimy ostatnie zbliżenie na Bozinkę na dyskotece. O. I amen. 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 Cześć, trzymajcie się. Bawcie się dobrze. Ty, coś mi kapie. Tej. Coś kapie.